Bootcamp Delty, oglądamy demo przy walecznej muzyce Bena. Ben jest dzisiaj DJ-em.
Odpala się CS, bo może to chwilę potrwać.
Chyba się podoba.
Co?
Tutaj masz takie czerwone.
Ładnie.
Gdzie tu jest zoom?
Góra.
Gdzie?
Od frontu do góry.
Nie wiem, gdzie się. Mam.
Power Raida odpala.
Uważaj na drugą rundę zaraz.
No tak na moim łóżku śmierdziel leży.
No
Myłeś dupsko? No dobrze, możesz leżeć. Oj, teraz no wszyscy pili Powerade'y. Repra pije Powerade'a.
Zielony jakiś znowu, nowy.
Ale zielonego pił nawet ze Szwecją, więc nie pijcie.
Co?
Ben haksy pisuje.
Na zadenkę.
Ale haksy. O Jezu! Jakie haksy! Trochę mi się ręce trzęsą. No akurat paliłem, to nie wiem czemu. O, jest demko. DJ, zmień beat. DJ, dawaj inną nutę. Nutę do najlepszą do oglądania dem puszczaj.
Polecamy, polecamy.
To jest słaba, no to.
Teraz leci hit. Lat późnych 90. Bo ma problemy z ogarnięciem.
Nalany, nalany.
Spokojnie.
To jest fajna ta Morena.
To nie to, nie pomylcie się.
Morena jest fajna.
Czekaj, czekaj. No kobieta, nie wiem.
Umiesz wpisać?
O nie, ale DJ zamula. Jakby tak na imprezie taki przestój był, to już byłoby po pracy.
Uwaga, DJ Ben.
Czekaj, czy muszę się oprzeć.
Napić się.
GB Stalowa Wola.
Słaby internet tutaj jest, no dlatego. Loading. Ci! Można oglądać.
A gdzie jest reszta?
To się i na B pierwszy. Coś jak my, no. To myślę, że nasz pistolet zniszczy.
Mamy ich zniszczy.
A jeden twardo tyły.
Śpiewaj, Benek. Śpiewaj.
Ja nie umiem co.
Tomasz, śpiewaj. Bombsite na refren. Czekam na refren, gdzie Bombsite śpiewał.
A refren znasz, Ben, śpiewaj.
Na pewno nie będę śpiewał.
Śpiewaj.
Nie. Za wcześnie jest.
O. O.
Yeah.
Śpiewaj, Bonsai.
No to
O, lato w Acapulco.
O.
Yeah, yeah.
Yeah.
O.
Ty i ja, o.